Dobra.
Patrz, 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 patrz.
Chodź.
Yeah!
Przeleciał! Ale ja muszę tutaj...
Hogatego!
Ale musisz mi zaufać. O Jezus Maria, Paweł!
Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, dzisiaj wspólnie z Hogatym, czyli funkcjonariuszem dobrej zabawy, zrobimy dzikie stunty i nie tylko. Zobaczcie.
Tak, tak.
Okej, moi drodzy, jesteśmy na lotnisku. Mam rufiana i dzisiaj porobię dzikie stunty. Proszę bardzo, patrzcie. Ej, fajnie, patrz, prawie Infinity Fly zrobiłem. Ładnie.
Oho, ja tu słyszę kogoś, kto robi dzikie stunty.
Ale przydałby się wyzwanie jakieś porządne. O!
Halo, witam!
Halo, Hogaty!
Czy tutaj Paveł szuka jakiegoś wyzwania od kapitana dobrej zabawy?
Tak jest, dawaj tutaj! Wyzwanie przyda się.
Chłopie, mam helikopter, a ty masz motocykl.
Dobra, helikopter.
To jest idealne połączenie.
Połącz. Tak, jeszcze czarny worek.
Na głowę, co?
<laughs> Nie na głowę, na mnie. Patrz, patrz, patrz.
Chodź tutaj. Chodź, Paveł, skacz.
<laughs>
Co jest? Paveł, rozumiem, że chciałeś po prostu...
Spietrałem się.
<laughs> Chciałeś ten helikopter po to tylko, żebym cię mógł stąd wyprowadzić.
Hejka!
Dobra, wsiadaj, Paveł, do helki.
Słuchajcie, tak...
Ja cię stąd
Ej, tego się chyba nikt nie spodziewał, nie?
Okej, Paveł, wolisz połamać sobie nogi.
Dobra, poczekaj. Okej.
Rozumiem.
Spokojnie, poczekaj. Zróbmy to jeszcze raz.
Paweł, przeskocz nad moim helikopterem.
Dobrze, przeskoczę nad twym helikopterem.
Łatwiej się nie da.
Tylko chciałem jednocześnie włączyć nagrywanie i zapomniałem, nie zdążyłem wcisnąć.
Tak. <laughs>
<laughs> Nie zdążyłem wcisnąć po prostu kontrola, nie?
Co jest? Dobra.
Patrz, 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 patrz.
Chodź.
Yeah!
Przeleciał, ale ja muszę tutaj...
Hogatego! <laughs>
Może nie teraz, może takie przyjemności po programie, ale ja muszę powiedzieć, że Paveł wykazał się charakterem tutaj i nie powtórzysz tego, nie powtórzysz tutaj.
Okej, dobra, no. Dobra, weź podnieś poprzeczkę. Podnieś poprzeczkę.
No spróbuj, ale spróbuj jeszcze raz.
Troszkę wyżej, troszkę wyżej.
Okej, tak zrobię.
Troszkę wyżej daj, patrz.
Tak zrobię. Tak zrobię. Bo Paveł może zginąć w tym po prostu wyzwaniu, także...
Ojeju! No cóż, zrobiłeś to specjalnie i złośliwie, i haniebnie, i w ogóle.
<laughs> Usłyszałem podnieść poprzeczkę, więc podniosłem helikopter z poprzeczką, no.
Mam prośbę. Dźwignij mnie tam na górę, bo mam helikopter u góry. Znaczy, tfu!
<laughs> Helikopter u góry. Dobra, Paveł, chodź tu.
Motocykl. Dobra.
Ja cię tam wyląduję, spokojnie.
Dobra, już idę. <laughs>
Jak mogłeś, Paveł?
Oje, Runa! Poczekaj!
Paveł, wiedziałem, że to tak.
Dobra. Czekaj, czekaj, no wsiadaj. No.
Ja ci nie ufam, Paveł.
Czekaj, czekaj, no wsiądź, wsiądź, wsiądź.
Nie, ja ci nie ufam.
Chodź, chodź.
Idź sobie po ten swój. Idź po ten swój. A, nie trafisz mnie, nie.
<laughs> No chodź tu, chodź, chodź.
<laughs> Ja wiem, co chcesz zrobić.
Nie no, chcesz cię, żebyś wsiadł sobie.
Ja wiem, co chcesz zrobić, Paveł.
Mówisz?
Ja jestem omnibusem w tym momencie.
O! <laughs>
O kurde!
Dobra, no ale... No daj wsiąść przecież! Wsiądź sobie na spokojnie.
No tak, no próbuję właśnie, Paveł, tylko to musisz wylądować, żebym mógł wsiąść do ciebie.
<laughs> Poczekaj. Wsiadaj. O, patrz.
Już, Paveł, już wsiadam, spoko.
<laughs>
I przejąłem helikopter, proszę państwa. <laughs> To co, Paveł, chcesz na górze być, czy na dole?
No. Tak, tak. Chcę na górę teraz. O.
Dobra, chodź.
<laughs> O, jest, patrz tutaj na dole.
Okej. Tak, widzę. Już ląduję. Szalona akcja ratunkowa. No Paveł jak zwykle nie może poczekać na zaparkowanie.
No ja nie No stary, no...
Czy samochodem, helikopter? Nie.
Ja mam przedwczesne F po prostu. O, czekaj, bądź tutaj!
Tak, ty masz przedwczesne nie tylko F, także...
Patrz, ja tu wyskoczę. Ja tu wyskoczę, stary, z dachu wyskoczę.
No, wyskocz, dawaj. Dawaj, wyskocz. Wyskocz, aż na mój helikopter?
No, może lepiej nad helikopter, ale...
Ale patrz, możesz wskoczyć mi do tego, do kabiny. Mam otwarte drzwi.
Tak? Okej. Ale to poczekaj, wiesz co, to ja bym się wybił stąd tu.
No, patrz, dawaj tu. Ja ci się ustawię bardziej. No tak, na blisko właśnie, no.
Stąd tu bym się wybił.
Tylko pokaż.
Jak na blisko?
No, na blisko patrz.
Tak? No dobra.
Jesteś w stanie do mnie się wbić, na blisko, no stary.
No poczekaj, dobrze, no to czekaj, spróbujmy w takim...
Patrz.
Uwaga. Gotowy?
No dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, uwaga!
Chodź. Jak? Ale ty nie dotknąłeś nawet u mnie tego wirnika.
No, wiesz co, moja głowa dotknęła ewidentnie.
<laughs> Po prostu, Paveł, masz dużą głowę. Dobra.
Ej, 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 tu jest... Ej, stary, patrz, co tu się dzieje.
Co tam się dzieje? Jakiś helikopter lata, tak?
Ale nie przestrasz ich, ale tu się coś zepsuło.
Dobra, ja już do nich lecę. Co się zepsuło?
No stary, no raz w rzędzie stoją. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób pijących kawę.
Paveł, ja tu robię...
Trzy, a dwie albo trzy, nie. Stary, trzy, cztery osoby siedzą w tym samym miejscu w ogóle!
Lecę do ciebie!
Co się dzieje w ogóle? GTA się zepsuło. Wszystko twoja wina, Hogaty.
Gdzie są?
No tam gdzie ja, zobacz. Co tu się dzieje?
Witam, parkowanie tyłem.
No. No patrz, co mi robisz!
Ej, ale patrz jak zaparkowałem, chłopie!
<laughs>
Widzisz to parkowanie? Ja mówiłem, że jestem mistrzem latania helikopterami.
Szybko! To jest zbugowane, coś się zbugowało tutaj.
Ej, co jest? Ilu ich tu jest?
No właśnie.
A że to jest... O kurde!
Było kilka osób w jednym, wszyscy w jednym byli.
A tu cała grupa mnie atakuje! Paveł, pomocy!
Bierzcie go, bierzcie go, tam jest, tam jest.
Paweł, pomocy!
Nie, nie mnie!
Ja tu z całą grupą walczę! Paveł, ja już dwóch pokonałem!
Dobra, czekaj!
Dobra, wziąłem ci gościa! Wziąłem ci kolejnego, Paveł, ja już czterech załatwiłem, a ty nikogo!
Czekaj, czekaj!
Paveł, jednego przynajmniej byś załatwił!
Przestań! Przestań, poczekaj, dobra.
Paveł!
Bierz motocykl.
O, piątego! Załatwiłem ci go!
Ej, zepsułeś go.
No tak, ale wylądowałem.
Ej, stary. Ej, śmigła, które śmigli się nie ma.
Dobra, Paveł, chodź, bo chcemy motocykle wziąć. Ja wiem, jak wziąć motocykle szybko, ale musisz mi zaufać.
O Jezus Maria, Paveł!
No!
Ty, ciebie coś ciągnie po prostu.
Stary, musisz mi zaufać.
Ale miałeś wsiąść do samolotu, a nie wejść w śmigło.
<laughs> Ale stary... Ale...
Głową znowu.
<laughs> Wiesz co, ja się nie spodziewałem, że ty odpalisz silnik, że ty poczekasz mi.
No,
<laughs>
chodziło o to, żeśmy polecieli, Paveł.
Dobra, poczekaj.
Paveł, zaufaj mi, chodź i wylecimy stąd.
Ja biorę swój motocykl, ja już tam do ciebie podjeżdżam.
Ja po prostu wylatuję stąd, także...
Nie, poczekaj na mnie, poczekaj! O! <laughs>
Ja też chcę motocykl, Paveł!
No poczekaj! Ej, no Boże, tu jest samolot, tutaj mi przygniótł samolot. O!
Już, Paveł, ja już lecę po helikopter, po motocykl.
Czekaj, muszę odsunąć. Ej, stary, jak ty zawróciłeś ten... Dobra, On ci spadnie na łeb chyba.
A, to nie mi akurat, nie? Więc żaden problem, że tak powiem, jak nie mi.
Okej.
Dobra.
Dobra, czekaj, czekaj, ja biorę motocykl w takim razie już.
Ja też biorę motocykl, właśnie.
Ty, a może byś przeskoczył nad samolotem?
A może w ogóle bym najpierw motocykl
Motocykl byś coś, co?
Czekaj, bo zostałem potrącony przez samochód na drodze publicznej.
No to fajnie.
Nie no, fajnie, gdyby ten motocykl pojawił się tak bliżej mnie, a nie 3 km ode mnie.
Czekaj, a ci... Hop, hop. To ja ci mogę ci podrzucić.
Dobra, gdzie jesteś, Paveł?
Czekaj, tu jestem, zobacz.
Ja już mam też.
Masz? Okej, no to chodź.
To jesteś tam, gdzie był mój motocykl przed chwilą.
Okej, dobra, no to chodź.
Paveł?
Chodź, chodź.
Witam.
Co to za stunt jest? Co to było?
Na parking.
Proszę, chodź tutaj.
Tak się parkuje.
Na lotnisko, zapraszam.
A na lotnisko znowu mnie zapraszasz, okej.
Tak, przelecisz samolot.
A, rozumiem, że chcesz się zemścić po prostu?
Nie.
Nie, nigdy w życiu.
Patrz, taki tu mam samolot. Czekaj, bo tu jest śmigło.
Okej. <laughs> Paveł, znowu pchasz się na śmigło. Dobra, ja spróbuję tam, gdzie wcześniej.
Dobra, jedź tam, gdzie wcześniej. Ja spróbuję... Tak.
Wiedziałem, że to jednak o to chodzi, Paveł. Paveł, ja wiedziałem, że to jednak o to chodzi.
Dobra, tam jest, słuchaj.
Ja, co z tymi samolotami zrobiłeś, Paveł?
Ej, no stary, one się respią jeden w drugim.
Paveł, to nie Resident Evil i misja z Heisenbergiem.
<laughs> Przepraszam, pomyłka. <clears throat>
<laughs> Nie wiem, czy grałeś w ogóle w Residenta tego nowego.
Nie, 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 jeszcze nie, wiesz. Dobra.
No to już wiesz, że był gość, który miał śmigło zamiast głowy. No, taki protip.
A, spoko. Spoko opcja. Dobra, ja już w takim razie się wzbijam.
Dobra, wzbij się.
Wznoszę swego rumaka.
Okej, super się wzniosłeś, naprawdę.
Swego... Mój ptak wystartował.
Świetny jesteś. Świetny jesteś, Paveł, nie zmieniaj się, naprawdę.
Okej. Tylko ja ci nie zawisnę, nie? Wiesz o tym.
Tak, no zrób kółko dla tego, Paveł.
Zrobić kółko. Dobra.
Tak, tak, tak.
Pyk! Proszę bardzo, kółeczko.
<laughs> Zrób kółko, musimy się zgrać po prostu.
Czekaj. Dobra, jedź.
Ty z końca pasa jakby w moim kierunku leć tam. Do końca pasa doleć i leć w moim kierunku.
Okej, dobra.
Ja sobie wyjadę wtedy tu.
Dobra, i prosto na tym.
Dobra, już, zawrotka, zawrotka do mnie.
Zawrotka, zawracam, spoko.
Ja już jadę, ja już się tu rozpędzam. Paveł, dajesz.
Okej.
Dobra, celować w ciebie. <laughs>
Ej, trafione! Trafione, że nie było.
Ale, <clears throat> czekaj, ale miałem celować w ciebie, czy miałeś przeskoczyć nade mną?
Ej, w ogóle jakim cudem ty zabiłeś mnie dwa razy tu?
Może dwa razy ten padł. O, patrz samolot! A nie, to jest zepsuty.
Paveł, a znasz trik ze snajperką i strzałem w twoją głowę?
<laughs> Tak, z poprzedniego odcinka.
A, no to nie będę ci już pokazywał tego triku w takim razie.
Wiesz co, twój motocykl chyba się zepsuł, nie?
Wiesz co, musimy wyjść w ogóle, wyjdźmy z tego lotniska może, mam taki pomysł.
Ale weź samolot, ja tu mam motocykl swój, zobacz.
Dobra, to ja biorę, to chodź ze mną, patrz, chodź ze mną do samolotu.
Zróbmy to jeszcze raz.
Nie, Paweł, jesteś...
Ale teraz ja chcę przeskoczyć samolot.
Dobra, okej, przeskocz, no, okej, dobra.
No. Ja przeskoczę.
Biorę samolot, przeskocz. Okay, no, dobra, bo póki co to się pakowałeś 4 razy w śmigła, więc...
Czas, ale to bez motocykla.
Ja mam dziwne wrażenie, że ty nie chcesz się wepchać w samolot, tylko...
Ej, czekaj, zacznij startować, to jak ci się podniesie dupcia, to ja wezmę, spróbuję na nią wlecieć. Poczekaj, pa, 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 pa. <laughs> Dobra, okej, to nie pykło.
Paveł, dobra, jedź już tam, gdzie ja byłem wcześniej.
Dobra, jadę tam, gdzie ty byłeś wcześniej.
Ja będę robił zawrotkę i ty się musisz dostosować do tego, jak ja lecę, nie? Czyli ustaw się i wyjedź w odpowiednim momencie.
Okej.
Nie, no znowu deszcz zaczyna padać. Dobra, ja już zawracam.
Nie no, idealnie, szybko zgaśniemy.
Ja już zawracam. Lecę stosunkowo nisko.
Dobra, czekaj, czekaj, bo ja już dojeżdżam, dojeżdżam już. Patrz, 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 będzie, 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 będzie.
Dajesz.
Pyk, ale pomiń! Patrz, to ja się rozwaliłem.
A ty nie umarłeś?
Nie no, ja od grawitacji chyba.
A.
Taka sytuacja.
A dlaczego ja wybuchłem?
Uderzyłeś mój motocykl. Widzisz?
Paveł, nie, nie, nie. Przede wszystkim w powietrzu to twój motocykl.
Pytałem się snajperkę. Halo?
Ty Paweł taki...
Nie teleportuj się! Przestań się te... Co za... Stary! Widzieliście? Ej, jak się teleportował!
Nigdy się do mnie od pleców nie strzela i się mnie nie zabija. Paveł, to jest złota zasada.
Dobra.
<laughs> Zaraz mi strzeli, ja to wiedziałem.
Cii, nic się nie dzieje. Dobra, dobra.
Wiedziałem uciekać.
Weź samolot i wylećmy stąd.
Paveł, jak ja mam ci samolot teraz znać, jak wszystkie rozwalasz? Paveł, dobra, zawieszenie broni.
Nic nie rozwala.
Paveł, zawieszenie broni. Proszę schowaj tego RPG i siądźmy do tego samolotu.
Ale z RPG-iem szybciej się biega.
Wylećmy stąd tym samolotem i weźmiemy w końcu te motocykle gdzieś w mieście.
Dobra.
Okej?
Dobra, dobra, okej.
Możemy tak zrobić?
Jasne.
A później sobie wysadzisz to, okej?
Dobra.
Zrobimy skok kaskaderski w mieście, gubiąc policję przy okazji.
Skok kaskaderski w mieście.
Tak, gubiąc policję.
Dobrze, skaczmy.
To dopiero w mieście jak będziemy, ok?
Tak.
Dobra, Paveł, bo musimy wylecieć w ogóle.
No, ale to tędy?
Paveł, ja nie wznosiłem.
Co tam? No.
Ja rozumiem, że mam ciebie na pokładzie, trochę ciężko jest się wznieść, ale...
No stary, ale wznieś to szybciej, bo przecież tam jest ten, patrz. O, dobra.
No, spokojnie, Paveł, z amatorem nie latasz w tym momencie.
Dobra, czyli lecimy do miasta, tam weźmiemy motocykle i będziemy kontynuować stuntasy, tak?
Tak, tak, pa. Ja ci jeszcze triki zrobię, chłopie. Nie, ale nie bujaj tak tym samolotem, Paveł!
No przestań, co ty robisz?
Paveł, ty bujasz tym samolotem mnie.
O, pod tym przelecisz?
Co ty robisz?
No to niezłe stunty, czekaj, dobra.
Chłopie.
A teraz weź wysoko. <laughs> Wysoko, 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 wysoko.
<laughs> Lecę wysoko.
Wysoko, wysoko. Ło!
Paveł, nie takie triki jeszcze tu będą robione.
Mówisz?
Tak, dlatego mówię, pa, teraz bokiem lecę.
Ale...
A ty się tak nie bujaj, bo nam cały samolot buja normalnie od razu, Paveł.
No. No, bo to... Nie, bo to słuchaj, bo to takie tutaj warunki pogodowe teraz są.
A to w sumie to +1, bo są też takie warunki pogodowe.
Patrz! Niespodzianka!
Ale zrobiłem trik!
Co za...
Paveł! Ty nie widziałeś, jaką ja śrubę zrobiłem w powietrzu, żeby wylecieć i nie umrzeć od razu.
Jak ja ci śrubę zaraz zrobię!
O, ej, ale to było przepiękne po prostu.
Co za człowiek!
O, ja przeżyję dzisiaj każdą twoją pułapkę chyba.
No. No totalnie.
Normalnie. <laughs> Ej, bo ten odcinek się nie robi stuntami, tylko pułapki na Hogatym cały czas.
No właśnie, właśnie, dawaj stunty. <laughs> W żadnym wypadku.
<laughs> Dobra, okej.
<clears throat> Dobra, czekaj, ogólnie co my tu mamy? Wezmę sobie teraz Bati 800, bo niestety ktoś mi zepsuł Rufiana.
<laughs> Okej, ja ci nie zepsułem. Baty bierzesz, tak?
Tak, biorę baty.
Ja też wezmę baty.
Weź baty.
Ja rozumiem, Paveł, że ty lubisz zbierać baty, ale...
Ja ci pokażę, jak się robi stunty w moim stylu.
<laughs> Czyli co, wywalasz się na łeb?
<laughs> Na mordkę.
Czy wywalasz się w samolot jakiś?
Dobra, masz tam motocykl swój, czy nie?
No próbuję gdzieś tu bliżej przyzwać, okej, już jest trochę bliżej. Ale tam ściga policja, nie wiem za co w ogóle.
Hop, hop.
Paveł.
O, mnie? Cię?
Ja nie rozumiem właśnie, mnie ściga za to, że ty mi przylepiłeś bomby. Także to...
Dobra, patrz. Chodź, jedziemy tutaj. Musi...
Okej, ty lubisz po prostu...
<laughs>
A, takie stunty! Paveł, czekaj, też umiem. Czekaj, Paveł.
Czekaj!
A nie, kurde, trudno, trudno tak zrobić, powiem ci, to prawda.
No nie.
O, czekaj! O! Jak ty? Jak pan Paveł? Powtórzone było. Dobra, Paveł.
10 punktów mu dajcie.
Tak, świetny stuncik.
Okej, super, super, tak.
Dobra, gdzie tego stuncika chcesz zrobić?
Dobra, zobacz, chodź tutaj. Na przykład, o, patrz. Tędy jedziesz, nie?
<laughs>
Jedziesz, nie? Jedziesz.
Aha.
O nie! Dobra.
No cóż, niestety nie pykło.
O!
<laughs> No tam niestety trochę wybija momentami.
A powiem tak, powtórzyłem po tobie po prostu. Sądziłem, że właśnie na tym polega ten stunt.
<laughs> O, tutaj będzie lepiej, tu będzie lepiej, zobacz i uwierz mi, to będzie dobre.
Także...
Albo...
Spokojnie, musisz poczekać sekundę, bo ja teraz muszę po motocykl jeszcze wrócić.
Dobrze, dobrze.
Okej.
To chodź, podjdź tam do mnie.
Gdzie ty jesteś, Paveł? Ty jesteś po drugiej stronie gdzieś aż.
Tak, tutaj, o.
Kaj ty żeś poszedł?
Pa, ho, ho. Ho, ho, tu. Popatrz, chodź.
O, okej, jesteś tu.
O, zobacz.
Oho, no, no.
Patrz.
No, no, no.
Jedziesz. Jedziesz za mną, patrz. Jedziesz tak, nie?
Jadę, jadę. Jadę.
I tu. I pana to!
Paveł, bo ty mnie nauczyłeś złego nawyku wywalania się z motocykla póki co, nie?
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Ja robię twoim sposobem póki co, a...
<laughs> No hoga, no ale to nie był mój sposób, to był...
To czekaj, to którym sposobem w końcu mam robić? Mam się wywalić, czy nie mam się wywalić?
Nie no, bez wywalania, jeżeli się uda.
A, no dobra, bo ja źle zrozumiałem po prostu.
O, proszę bardzo, albo...
Okej.
Czekaj, czekaj, o patrz, tutaj. Proszę, wjedź tutaj.
Że na budynek po prostu, tak?
Tak, tutaj, no wal, tutaj, śmiało. Ile? <laughs>
O nie, no znowu złym sposobem, Paveł! Paveł, coś jest nie tak dzisiaj z tym motocyklem, ewidentnie.
Widzisz?
Albo to ten deszcz, albo Paveł, to ty żeś mi rozwalił motocykl.
Gdzie jest twój motocykl? Nic się nie rozwalił.
No ja rozumiem, o co chodzi.
No.
Nauczyłeś mnie źle skakać i teraz wiesz, za każdym razem ja się wywalam.
Patrz, chodź, chodź. Spróbuj... To spróbuj jeszcze raz tutaj, o. Patrz, pyk!
Pa, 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 leci, leci!
O.
O, okej, dobra, okej.
O, jesteś, widzisz, elegancko.
Dobra, musiał być ten pierwszy raz z Pawłem.
Dobra, proszę bardzo. Tak.
Także...
Dobra, i patrz, i teraz ciśniemy na przykład tutaj, w drugą stronę.
I teraz drugą stronę, tak? Okej.
O, proszę bardzo.
Cisnę za tobą, super.
Patrz, hop.
Powiem ci tak, samochód, pomiędzy którym przejechałeś, to ja pomiędzy nim nie przejechałem już.
Na straganie jesteś.
Także...
O, cyk.
Było trochę problematycz.
Patrz, tu się wyjeżdża. O, hyp. No jak to tak? Co ty tam robisz?
No, skoczyłem do środka z powrotem. Wiesz, to małymi kroczkami trzeba, nie?
No dobrze, dobrze, dobrze.
I po schodach, i pyk, i tutaj nad siatką, i pod siatką, i pod nogą. Puk, jak gorszłak.
Co ty tam robisz?
Proszę bardzo, ja robię dzikie stunty, Paveł, a nie jakieś takie jak ty.
No ja właśnie się zastanawiam, czy to dzikie stunty, czy co to to.
No właśnie dzikie są, bo nikt ich nie zna.
No dobra, no to chodź tutaj, zobaczmy, tutaj patrz.
Okej, gdzie zaproponujesz stuncika?
Śmietniki świetnie wybijają, nie wiem, czy wiesz o tym.
No właśnie wybił mnie z motocykla dosłownie w tym momencie.
Idealnie. Ale nie, no zobacz, patrz.
Ja nie wiem, Paveł, ty mam wrażenie, że ty się przypadkowo wybijasz. No. <laughs> Widziałem to, Paveł.
Nieprawda.
Widziałem to akuratnie, tak się składa.
Nie, akuratnie mi nie wyszło.
A widziałeś to? Pa! Pa! I do basenu!
Dobra.
To są dzikie stunty, to jest kompendium dzikich stuntów u mnie dzisiaj.
Patrz. Patrz.
Nie oglądajcie, widzowie, u Pawła, poglądajcie sobie u mnie prawdziwe dzikie stunty.
Tak to się... O, o, o! Dobra, zrobiłem po twojemu.
Ale Paveł, z motocyklem to nie po mojemu.
<laughs> No jak nie?
Nie no, bo po co marnować jeszcze motocykla fajnego? Rozumiem, że zmiana motocykli w tym momencie.
<clears throat> O, chyba...
Okej, chciałeś 6-9 po prostu.
Nie, przepraszam, po prostu... <laughs> Faktycznie 6 kontra 9. Patrz, motocykl już znalazłem. No nie.
Okej, rozumiem.
<laughs> Nie, bo tamte mi się zepsuły niestety, więc no cóż poradzić. Ej, co się... Wyprosił mnie!
<laughs> Paveł, siądź do mnie, patrz, do mnie.
Wziął mnie, wyprosił normalnie.
Paveł, siądź do mnie, proszę ja ciebie.
No.
Nie strzelaj teraz rakietką, uspokój tę rakietę, siądź do mnie na chwilę, na moment.
Dobra, dobra, siadłem, no pokaż.
Pokażę ci najbardziej dzikiego stunta, jakiego nawet nie...
Dobrze, pokaż mi najbardziej dzikiego stunta ever.
Ej, czemu mnie policja ściga od razu, jak tylko do mnie siadłeś? Paveł, co żeś przyskrobał znowu?
No bo ja jestem zawsze chroniony przez policjantów, wiesz?
A, dobra.
No.
Czekaj, Paveł, to trzeba rozpęd wziąć odpowiedni, tylko musimy pozbyć się tych wścibskich glin aktualnie.
Spokojnie, nic się nie stanie, one tylko pomagają. Tak jest.
Dobra, spokojnie. Ja wczoraj jeździłem na motocyklu, to mam doświadczenie teraz.
Dobra.
Także już jadę, tylko tu trzeba rozbieg wziąć, kawałek.
Yeah, yeah!
<laughs>
<laughs>
Okej, wiedziałem, że Paveł jak zwykle coś musi odwalić. Żebym nie mógł zrobić tego stunta. Dobra, Paveł, bo ty się prosisz, ale o stunta takiego, po którym nic z nas nie zostanie.
O!
Dokładnie, Paveł.
Jak mogłeś to zrobić?
Paveł!
A patrz, motocykl jest, szybko!
Czy ty musisz zawsze wszystko komplikować? Paveł, siadaj!
Wsiąść. Czekaj, nie ten klawisz, czekaj. Poczekaj!
Paveł, teraz policja szczelo.
Dobra? Dobra, już, patrz, masz teraz dwie gwiazdki. Tylko jedź, bo ja...
Dwie, a przed chwilą ile było? 14?
Dobra.
Paveł, dziki, dziki stuncik w takim razie, dla cyby.
Jedź.
Proszę bardzo. To nie był ten stunt, tylko że żeś zrobił takie zamieszanie mi tu, że normalnie...
No <laughs> właśnie. No wsiadaj! Wsiadaj!
Paveł tłucze cię na śmierć. Okej.
<laughs> Przepraszam, żeby nie...
Czy policja już się z tobą zabawiła, czy nie?
Jest 7 do 9. Tak, tak, już po mnie. Już po mnie, już jest w porządku, już jestem spokojny, słuchaj, wiesz.
Okej.
Nic się nie dzieje.
A wiedziałeś o tym, że jak tutaj wlecisz, to jest taka zablokowana lokacja ogólnie? Nie wiem, czy wiedziałeś o tym.
Tutaj w krawędzi tym deluxo można wlecieć, nie?
Tutaj o.
Kiedyś można było, teraz już chyba...
Tutaj o na górze jest. W sensie można wlecieć, ale umrzesz od razu.
Tak, tak. No dobrze, no to wlećmy tam jeszcze.
Dlatego to jest dziki stuncik. Nie, nie wlecę tam.
Dobra, to jedźmy prosto. A poczekaj, ja ci pokażę inną miejsce, czekaj, gdzieś tu była chyba.
No tu była fajna miejscówka, Paveł, ale ty żeś mi ją skomplikował wcześniej, no.
Po prawej minęliśmy właśnie.
Coś powiedział?
Także co ja ci mogę poradzić? Powiedziałem, że ją skomplikowałeś, Paveł. Masz.
O, patrz, siedzę dalej!
Idealnie.
<laughs> Ała!
<laughs> Ale żeś kopa wyrwał.
Ała, daj wstać, poczekaj!
O, i kop, i kop, i kop, i kop.
Daj wstać, bądź sprawie uczciwy.
Ja nigdy nie daję wstać. O ty kurde, leoparze.
Ej, no stary, co jest? Ej, bez jaj!
Ej, Paveł, jak ty żeś? Paveł, ja rozumiem, że ty 30 kul naraz przyjmujesz.
No. Teleportation.
30 kul naraz przyjąłeś i dałeś sobie radę. Jakim cudem to ja do teraz
Podrzucę ci motocykl. No stary, ale leżącego się nie kopie.
nie skopałem cię, zastrzeliłem po prostu.
No. Co za typek normalnie. Widzieliście? Łobuzie, ty chodź tutaj.
Paweł!
Wow!
<laughs> Nie spodziewałeś się, że pierwszy rakietą dostaniesz, nie? Tego się nie spodziewałeś, kompletnie.
Co?
O, cię panie! A że ty samochód zestrzeliłeś?
<laughs> A coś ty myślał, że tu... Ja wykorzystuję każdą możliwość.
No. Ty wykorzystujesz również cudze samochody do...
<laughs>
Czy ty naprawdę tymi rakietami w ludzi strzelasz?
Snajperka! Pawełkowa snajperka to jest. To jest pawełkowa snajperka, stary.
O, czyli rozumiem na koniec taki mały halangę.
Tak?
Okej. Dobra, Paveł.
Ale czekaj, bo ta snajperka nie ma takiego zasięgu. Musisz bliżej podejść.
Okej, już podchodzę bliżej. Paveł, gdzie ty... Jo! Jak?
Chodź, chodź.
Co to za... Ty, ale buja tym od razu.
Chodź, chodź. Oj! Co to? To jest snajperka?
Ale łatwo, łatwo z Pawłem.
To jest snajperka
Ale łatwiutko, Paveł, Boże, ja myślałem, że trochę większy opór stawisz.
Opór ci zaraz...
Paveł! O Jezu!
Pyk, snajperka!
Widziałem tę rakietę!
Widziałeś i przytuliłeś.
Widziałem... Tak, widziałem tę rakietę, jak ona leciała już do mnie.
No. Typowe.
O nie. Ja wiem, jak to się skończy, Paveł, jak ja do ciebie podejdę.
Chodź tutaj. Wow! Łobuzie, łobuzie.
<laughs> Ale gdzie ty już jesteś gdzieś indziej całkowicie?
No, przepraszam bardzo, ty się teleportujesz, nie ja.
Ty jest, masz przewagę terenu, tak zwany high ground.
Hi.
Także... Dobra, ja uciekam, Paveł.
Ci zaraz ucieknę, chłopie. Co ty? Halo?
Ja uciekam.
Halo?
Paveł, za daleko mam do ciebie, no.
No za daleko, no tak się nie da. Czekaj.
No masz high ground, no co ja ci poradzę?
Dobra, poczekaj, no to chodź się wychyl na chwilę.
Okej. Wychyliłem się na chwilę.
<laughs> I moi drodzy, tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
<laughs> Dokładnie.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos!
Dzięki, cześć!
O rany.